Cześć wszystkim, F C Barca kropka com on Tour cztery. Za chwilę będziemy łączyć się z Michałem Gajdkiem, który jest na Camp Nou. Obserwował to fantastyczne spotkanie z Sevillą, po którym Barcelona ma osiem punktów przewagi nad wiceliderem, nad Realem Madryt. Jesteśmy w drodze po mistrzostwo, a tymczasem łączymy się z Michałem. Pamiętajcie, subskrypcje, łapki w górę i zapraszamy do zadawania pytań. Cześć Michał, widzę, że jest, jeszcze jesteś na stadionie, nie wyrzucili cię, bardzo dobrze.
Siema.
Powiedz na gorąco, jaka atmosfera na Camp Nou, bo w, na początku spotkania jeden z komentatorów powiedział, że Camp Nou dosyć spokojne i oczekujące na to, co się wydarzy. Pytanie, dlaczego tak bardzo nie zadbałeś o doping w takim momencie, jak walczymy o przewagę ośmiopunktową nad Realem?
Wiesz co, rzeczywiście było, było dosyć spokojnie na początku, chociaż mam wrażenie, że było bardzo dużo ludzi dzisiaj. E, Nie było danych o frekwencji, ale jak miałbym strzelać, to myślę, że to osiemdziesiąt pięć tysięcy e, powinno, powinno pęknąć dzisiaj.
siedemdziesiąt osiem.
Tylko? O, proszę bardzo, to ciekawe. E, w takim razie.
siedemdziesiąt osiem tysięcy.
Okej, to spodziewałem się szczerze mówiąc, że bardziej jakoś tutaj w takim razie e, moje okolice były bardziej wypchane, że tak powiem. E, Im dalej w las, tym lepiej, jeżeli chodzi o atmosferę. Szczerze mówiąc, tutaj ponieśli trochę piłkarze e, kibiców zgromadzonych, bo rzeczywiście ta pierwsza połowa, no to było takie oczekiwanie, trochę niepokoju, pod, zwłaszcza po tej sytuacji z Busquetsem, to może ty mi tutaj bardziej opowiesz, co się wydarzyło, bo, bo ja szczerze mówiąc nie za specjalnie to zarejestrowałem. No, natomiast druga połowa, no i recital Franka Kessiego, e, przede wszystkim e, fenomenalna asysta.
Tak jest, koncert, koncert.
Co tu dużo mówić, pięknie.
Piękne. Z Busquetsem już ci mówię, to była taka sytuacja, że co prawda En-Nesyri wszedł tam w kontakt z Busim, ale niestety on też dość niefortunnie, wydaje mi się, zahaczył czubkiem buta o murawę i przez co jak wpadł tym, znaczy mówię o Busquetsie, i ten cały impet spowodował, że w bardzo nienaturalny sposób wygięła mu się stopa. Javi Miguel, czyli no megafon Xaviego, podaje, że gdzieś około piętnastu dni ma trwać absencja. E, zobaczymy, jak to będzie. Darek Maruszczak, czyli nasz redakcyjny kumpel, pisze dwa trzy tygodnie. E, natomiast, y, szczerze mówiąc,
Czyli na United z Frankiem Kessie.
raczej tak, ale dzisiaj fantastyczna asysta, więc może za ciosem pójdzie i z United będzie grał podobnie. Natomiast co ważne, wydaje mi się, że dużo winy było w przypadku samym w sytuacji Busquetsa. To nie było tak jak w sytuacji z Araujo pod koniec pierwszej połowy, gdzie Rakitic wleciał w niego z pełnym impetem i tam ewen-, ewidentnie sama fizyczność tego wszystkiego zadziałała. Z Busquetsem widać, że dużo tam takiego, no powiedzmy w cudzysłowie, przypadku. Eee, no właśnie, to co z tym Kessim? Jak ci się podobało jego, jego występ dzisiejszy? Bo do pewnego momentu wydawało się, że słabo, a potem Asysta.
No, na początku standardowy, szczerze mówiąc, Franck Kessie. Ja tutaj powoli będę się już przemieszczać, bo, e, bo jestem wyrzucany powoli, więc postaram się trochę zyskać na czasie i przespacerujemy się trybunami Camp Nou troszkę wszerz, że tak powiem, a nie do, a nie do wyjścia. E, mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś na internet, to moje ruszanie się tutaj. Natomiast no, jeżeli chodzi o Kessiego, no to tak jak mówisz, no na początku, szczerze mówiąc, to do czego byliśmy przyzwyczajeni, czyli taki występ no niepewny, sporo strat i, i tak dalej. Natomiast później rzeczywiście ta asysta, sama asysta świetna w ogóle, a potem też mam takie wrażenie, że dodało mu to wszystko skrzydeł rzeczywiście, niczym Red Bull i, i naprawdę fajnie to, fajnie to w jego, w jego wykonaniu już potem wyglądało.
A co do dodawania skrzydeł, to chyba lepszego przykładu niż Rafinha nie będzie. No gol, asysta, widać, że podniosło go to na duchu i ty też napisałeś, że jeżeli chodzi o wybór najlepsze, najgorsze na to spotkanie, to Rafinha i jego przełamanie wytypowałeś jako najlepsze.
No. Tak, tak, wiem, że Błażej jeszcze pisze, e, albo już napisał, więc pewnie będziemy mogli to skonfrontować e, na stronie, natomiast no moim zdaniem bardzo potrzebował Rafinha takiego właśnie spotkania, no bo to jest jednak piłkarz, który, no było po nim widać, że brakuje mu tej pewności siebie właśnie w takich kluczowych sytuacjach, e, a dzisiaj w momencie, w którym rzeczywiście no, strzelił bramkę, wcześniej też parę dobrych akcji, to było widać, że też i nagle się zaczął odważyć, wchodzić w dribbling, czego wcześniej gdzieś tam brakowało, że bał się tych, tych strat piłki chyba bar- za bardzo i, i przez to był taki bardzo zachowawczy, a tutaj nawet była taka jedna sytuacja, gdzie mógł chyba podejść do Roberta Lewandowskiego, natomiast zdecydował się przełożyć dwóch obrońców, tam potem został sfaulowany. Ten rzut wolny też, co był, co był na siedemnastym meczu, nie pamiętam, czy to akurat on był, był faulowany, natomiast też taka groźna sytuacja.
Tak, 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 tak.
No więc fajnie, no bardzo, bardzo ja się osobiście nie wiem, jak to z tego cieszę, bo mam takie właśnie wrażenie, no, że Ousmane Dembele teraz wypadł na parę tygodni, no to tę drużynę mocno jednak osłabia i, i po prostu potrzebujemy Rafinhi, Rafinhi w tej formie, potrzebujemy, żeby dał, żeby dał tyle, żeby mógł zastąpić po prostu Francuza, tak, w tych, w tych najbliższych spotkaniach, w tych najbliższych tygodniach.
Zdecydowanie. Ja go bronię własną pierwszą, pierwszą po wszystkich spotkaniach, gdzie tylko mogę go bronić, a jak dostarcza gola i asystę, to tych argumentów będzie jeszcze więcej. Mam do ciebie takie pytanie odnośnie do bramki Gaviego, bo była taka sytuacja, że rzeczywiście Rafinha wrzucał piłkę w pole karne i w tej pierwszej odległości od niego był Lewandowski, natomiast Gavi w zasadzie był...
Moim zdaniem podawał do lewego, szczerze mówiąc. Jak miałbym,
To było, to było moje pytanie, do kogo on w ogóle podawał, bo ja miałem wrażenie, że to jednak było do lewego.
jak miałbym strzelać, to podawał, zostałem właśnie wygoniony, w związku z czym e, będę pokazywał teraz wnętrza stadionu, które już tak imponujące nie są. E, natomiast e, tak, no moim zdaniem ewidentnie podanie było do, do Roberta Lewandowskiego, natomiast z racji, że ja byłem na meczu, no to jak wiadomo, Robert Lewandowski bramki strzelić nie mógł.
No właśnie pomyślałem o tobie bardzo ciepło, jak Barca miała tego wolnego, bo nie dość, że mogła strzelić bramkę z rzutu wolnego, to jeszcze zrobiłby to Lewandowski, więc w ogóle kumulacja byłaby wręcz niesamowita. Jak oceniasz Lewego po tym spotkaniu? Bo bardzo dużo głosów było na Rambli u nas, że Lewandowski jest jednym z gorszych piłkarzy na boisku.
Znaczy szczerze mówiąc, ja też mam trochę takie wrażenie, że on bardzo się w ostatnich spotkaniach i dzisiaj też to było widać, stara uczestniczyć w rozegraniu piłki, stara się operować w takich sektorach, w których być może niekoniecznie byś się go spodziewał ujrzeć, czyli jeżeli mamy na przykład, nie wiem, dośrodkowanie, no to Robert Lewandowski jest tym, który to dośrodkowanie wykonuje, a nie do niego jest to, jest to dośrodkowanie kierowane, co jak dla mnie, szczerze mówiąc, jest troszkę dziwne. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś cel w tym głębszy jego, żeby rzeczywiście, no nie wiem, będąc już wiekowym zawodnikiem, się trochę przystosowywać do gry troszkę bliżej własnej bramki, mniej bazującej na tych cechach fizycznych. Natomiast moim zdaniem to się niestety no, na chwilę obecną zdecydowanie nie sprawdza, tak? No myślę, chociaż był jeden taki fajny dribbling w drugiej połowie, tam przy linii końcowej ruletka w wykonaniu, w wykonaniu lewego, co było zdecydowanie imponujące. No i w ogóle właśnie może o tym powinienem powiedzieć, że ja akurat miałem przyjemność ten mecz obserwować za tej bramki, na którą wszystkie bramki padły, więc akurat tutaj rzeczywiście te wszystkie zagrania i ten wolny też, który minął troszkę, o czym wspomniałeś, i, i ta ruletka była widziana z dosyć bliska.
Miodziu. Właśnie ja byłem zaskoczony tymi komentarzami, bo tak wypisywałem sobie to, co Lewy robił i to jest siedemnasta minuta, pierwszy strzał gdzieś zablokowany przez Gudelja, dwudziesta szósta minuta też gdzieś tam, gdzieś tam na bramkę uderzał, to było to, to z dystansu, kiedy Bono tak fantastycznie obronił. Miał jeszcze okazję w czterdziestej drugiej minucie, żeby Rafinha obsłużyć dobrym prostopadłym podaniem, ale gdzieś tam na, na lewo zdecydował się zagrywać, przez co moim zdaniem trochę zepsuł tę sytuację, bo Rafinha raczej wychodziłby na czystą pozycję. W pięćdziesiątej trzeciej minucie ta okazja, kiedy Alba wrzucał i, i Lewy sięgał do, do piłki głową, nie, nie udało mu się to finalnie, ale też dobrze pokazał się na pozycji. No jeszcze to uderzenie tak bardzo nieudane gdzieś tam w któryś dziesiąt, w dziesiąte piętro trybun, sześćdziesiąta druga minuta. Natomiast mam wrażenie, że mimo wszystko delikatna poprawa względem tych poprzednich meczów jest, przede wszystkim jeżeli chodzi o taką aktywność i to, że nie znika z radarów. Co jeszcze, jeżeli chodzi o takie istotne rzeczy? Mieliśmy gola i asystę Alby, co jest dosyć też dobrą informacją.
Tak.
Wiem, że ty jesteś jego wielkim przeciwnikiem, ale dzisiaj chyba nie dał ci argumentów do tego, żebyś go krytykował.
Tak. Dokładnie. Dokładnie, natomiast bardzo fajnie, zwłaszcza, zwłaszcza to otwarcie wyniku, tak, przy tej asyście Kessiego, no nie można mu tego odmówić, zdecydowanie ten zmysł u niego ofensywny i to, że on wie, w którym momencie trzeba wbiec, w którym trzeba cofnąć się jednak o, o parę kroków, no jednak tyle lat współpracy z Leo Messim doskonałej, no nie, nie, nie pójdzie w szambuł, tak, mówiąc, mówiąc kolokwialnie, on z tego będzie korzystał, więc fajnie rzeczywiście, że tak to wyglądało, natomiast No też w momencie, w którym Alex Balde wszedł na, na końcówkę tego spotkania, też mi się wydaje, że widać jednak tę różnicę w dynamice już między oboma panami na pierwszy rzut oka, no to też nie jest dziwne, tak? No w momencie, w którym jeden ma trzydzieści cztery lata w tym roku, drugi jest w dalszym ciągu nastolatkiem, no to siłą rzeczy tutaj fizyka musi robić swoje, natomiast tak, no Jordi Alba, no też warto wspomnieć o tym, że po tym zejściu Sergio Busquetsa z opaską kapitańską, tak, przez zdecydowaną większość spotkania, no i tutaj stanął na wysokości zadania, natomiast przyznam się szczerze, że też niekoniecznie miał dużo do roboty, jeżeli chodzi o obronę, bo ja miałem takie wrażenie, że no nie wiem, mówiliśmy sobie na przykład o tym Getafe, które tutaj ostatnio się broniło e, praktycznie w jedenastu zawodników, to ja mam wrażenie, że Sevilla zaprezentowała dokładnie to samo, przy czym nie zrobiła absolutnie nic z przodu. Ja nie wiem, czy ta, ten strzał po rzucie rożnym już gdzieś tam w samej końcówce to nie był czasem pierwszy celny strzał i jedyny Sewilli w ogóle na bramkę Ter Stegena.
Tak.
W pierwszej połowie to w ogóle wyglądało prześmiesznie, gdzie Ter Stegen no, wychodził na trzydziesty mecz tam, na trzydziesty metr i tam pełnoprawną rozgrzewkę uskuteczniał, bo, bo po prostu nie miał co ze sobą zrobić, tak? I tam pajacyki sobie robił i nogą machał gdzieś tam do, do ręki wyciągniętej i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam no zupełnie był poza tym meczem, no bo, bo było wiadomo, że, że nic mu tam nie grozi.
Ale dlatego ja rozumiem zmiany, które przeprowadził Sampaoli w przerwie, bo i Lamela i Bryan Gil to są tacy piłkarze, którzy mocno bazują na dryblingu i pewnie gdzieś w tym szukał trener Sewilli pomysłu, żeby zaatakować bramkę Barcy, natomiast ani jeden, ani drugi w zasadzie czymś nie błysnął konkretnym, tak samo zresztą jak Ocampos, który wiele nie pokazał, a wiemy, że na tym miały być opierane, opierana miała być ofensywa Sewilli w tym, w tej drugiej części sezonu. E, mamy dosyć ciekawą kwestię poruszoną, poruszoną na czacie właśnie.
Pytania.
Już sobie przewijam. Azi Rafal pisze, Jordan chyba nie zrozumiał dziś uwag trenera. Jak to, jak wyglądało to z trybun, to czytanie e, listu od Sampaoliego?
Ha, rzeczywiście, znaczy ja tak jak mówię, mi ciężko szczerze mówiąc kogoś z Sewilli indywidualnie wyróżnić albo zganić, bo mam takie wrażenie, że, że cały zespół po prostu się zaprezentował naprawdę, naprawdę słabo. E, I no nie wiem, nie wiem, czy tam był ktoś, kto, kto rzeczywiście stanął na wysokości zadania. Bardzo, bardzo słaby kolektywnie po prostu zespół, występ Sewilli moim zdaniem.
No jeżeli kogoś by wyróżnić, to może Acuñę, ale to byłoby tak bardzo mocno na siłę.
Który zszedł, tak, ostatecznie, no właśnie.
Może Bono za kilka interwencji, ale to też na zasadzie doszukiwania się, e, kto, czy, czy w ogóle można kogoś wyróżnić. Czytam sobie pytania. Mamy, co prawda nie pytanie, ale Marcin Poreda, pozdrawiamy cię z Ciachu. Frenkie dziś kolejny raz pokazał, że Busi spokojnie może latem odebrać honory i lecieć na emeryturę do Miami. Co ty na to, Michał, prawda to?
Ja byłem, e, tak, znaczy na pewno bardzo dobry występ Frenkiego i, i też miałem takie wrażenie, że moment po zejściu Busquetsa to był najgorszy moment w grze Barcelony, bo brakowało właśnie trochę tej organizacji, tak, no bo schodzi ci z boiska Busquets, wchodzi Kessie i ja tutaj pomijam już różnicę w jakości czysto piłkarskiej obu zawodników, ale było widać, no, że Kessie automatycznie wszedł dużo wyżej niż operuje Busquets i tak nie za specjalnie sobie umiał znaleźć miejsce, przez co nie za specjalnie Pedri i Gavi też byli tacy dosyć nieswoi w tej pierwszej połowie. Też miałem wrażenie, że nie do końca wiedzieli, jak się w tych strefach poruszać. I mam wrażenie, że właśnie Frenkie bardzo w tym wszystkim pomógł, bo to ostatecznie on przejął tak jakby rolę tego, tego Busquetsa, o tak, tak bym powiedział, tak? Czyli wszedł w tę rolę defensywnego pomocnika, zaczął być tym zawodnikiem najba-, najniżej ustawionym, no i bezbłędny w obronie rzeczywiście parę razy siła spokoju i, i to pomogło po prostu całej drużynie, no bo i Kessie, o którym wspominaliśmy, e, nagle sobie znalazł miejsce na boisku, e, no i Pedri i Gavi też, e, siłą rzeczy wyglądali coraz, coraz lepiej. Ja tak trochę chaotycznie natomiast na to siłą rzeczy po meczu powiem Ci szczerze, że oglądanie Pedriego na żywo jest naprawdę niesamowite, jaki ten chłopak ma spokój. W sensie była taka jedna sytuacja w momencie, w którym było widać, że jeden z piłkarzy Sewilli biegnie za jego plecami i, i tam się szykuje jakieś takie ostre wejście i, i ta połowa, że tak powiem, stadionu właśnie, która to dobrze widziała, zaczęła tam krzyczeć wręcz, żeby go ostrzegać, na co Pedri tak po prostu spokojnie sobie zastawił piłkę, gdzieś tam obrócił się plecami, wygrał pozycję zupełnie na spokoju, tak nawet flegmatycznie można powiedzieć, tę piłkę zgrał w drugą stronę, tak to wszystko wyglądało, no jakby się oglądało trochę Leo Messiego, tak? No to była taka jego cecha właśnie tutaj zawsze, że, że wydawało się, że on to wszystko robi od niechcenia, że to jest wszystko takie proste i tak naprawdę każdy z nas mógłby wyjść i zrobić dokładnie to samo, co oczywiście jest wierutną bzdurą, natomiast on sprawiał właśnie takie wrażenie, że to wszystko jest, jest banalne i Pedri ma dokładnie, dokładnie to samo.
Właśnie jak zacząłeś mówić o tym, jak się obserwuje Pedriego z trybun, to przypomniał mi się ten opis Messiego, który wielokrotnie padał, że wydaje ci się, że to jest bardzo łatwe, a potem wiadomo, musisz być wybitnym piłkarzem, żeby takie coś pokazać. Kuba Podłoga dwa dwa dziewięć. Jak ocenianie, oceniacie dzisiaj Ansu Fatiego?
<laughs> Bez zmian chyba, co? W sensie była taka jedna sytuacja z tym dryblingiem, e, gdzie, gdzie próbował chyba siatkę założyć, e, no i niestety się to nie udało.
Bez zmian.
Właśnie nawet Katalończyk, który siedział za mną, dość trafnie to, to skomentował, mecz oglądał z partnerką i powiedział, no, powiedział jej, że dosłownie no, nie wychodzi mu nic, tak? Że nawet jedna mu nie wyjdzie, tak? Nawet jedna akcja po prostu. No i trochę, trochę tak jest. Już nawet mam wrażenie, że Ferran Torres był, był aktywniejszy, gdzieś tam na tym prawym skrzydle się raz po raz urywał, natomiast no pytanie, na ile to też jest zasługa tego, że jednak wszedł przy, przy rozstrzygniętym meczu, jeżeli chodzi o wynik, no i ta Sevilla, mimo że nic nie prezentowała w ataku, no to siłą rzeczy jednak te szyki obronne jeszcze bardziej rozluźniła i zaczęły się tam robić, robić dziury, więc e, No nie wiem, no Ansu, szczerze mówiąc, ciężko, ciężko coś pozytywnego powiedzieć po raz kolejny niestety. Myślę, że Rafinha tym dzisiejszym meczem...
A nie, nie broni,
Aha.
nie broni go trochę, w sensie Ansu, czy nie broni trochę to, że dostał mało minut w tym spotkaniu?
Że wiesz co, nie mam takiego wrażenia trochę, bo, yy, no bo Ansu jest chyba jedynym piłkarzem Barcelony, który w tym sezonie zagrał we wszystkich meczach. W sensie w jakimkolwiek wymiarze czasowym, ale zagrał we wszystkich meczach.
To się zgadza.
No więc to ciężko tutaj mówić, że to właśnie przez to, tak, że, że, że on nie ma tego rytmu, no bo on jednak gra. Też to odnośnie do, do tego troszeczkę skacząc po tematach, ja byłem bardzo ciekawy, czy Rafinha w końcu zagra całe spotkanie, czy znowu zostanie zmieniony. No i znowu został zmieniony i było widać po jego mowie ciała, że nie jest z tego jakiś szczęśliwy, szczerze mówiąc. No wiemy, że on gdzieś tam na jesieni zawsze narzekał na to, tak? Takie były, były informacje w mediach katalońskich, że on narzeka na to, że zawsze jest pierwszy zmieniany, niezależnie od tego, co by się działo. Tutaj nie był pierwszy zmieniony, natomiast w dalszym ciągu zmieniony był, ale myślę, że i Camp Nou ładnie go, ładnie go pożegnało i koledzy z drużyny, który mu, którzy mu tam piątki zbijali przy tym, jak schodził i rzeczywiście byli no, pełni podziwu po tym jego występie, więc, więc fajnie. A przy okazji, czy zmiana Ronalda Araujo, bo wspomniałeś o jakimś groźniejszym wejściu na koniec pierwszej połowy, którego był ofiarą, czy, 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 czy coś wiadomo, czy ta zmiana to była taka właśnie ostrożnościowa, czy coś tam się wydarzyło, czy to po prostu odpoczynek?
Wydaje mi się, że odpoczynek, bo żadne informacje, przynajmniej na Twitterze, do mnie nie dotarły, że cokolwiek złego miałoby się wydarzyć, a mówiąc złego w przypadku kontuzji Araujo to byłoby bardzo złe, bo jak patrzę na tego dzika, to jest coś niesamowitego, jak on się i po boisku porusza, odbiera piłki, wygrywa wszystkie pojedynki powietrzne, także naprawdę niesamowite. Um,
No i Andreas Christensen po raz kolejny, naprawdę
to prawda.
niesamowity jest, nie? Znaczy ja dopiero, bo, bo pewnie mignęła ci w meczu z Betisem ta słynna akcja już z powrotem po, po kontrze Betisu, gdzie tam Christensen takim strasznym sprintem biegł.
Tak jest.
Ja dzisiaj zacząłem troszkę na to zwracać właśnie uwagę, czy on naprawdę jest taki szybki? Kurde, naprawdę jest taki szybki. Wcześniej jakoś tak sobie, wiesz, nie, nie kojarzyłem tego. Wszyscy wiedzieliśmy, no, że Araujo jest bardzo szybki, że Koundé jest bardzo szybki, że Balde jest bardzo szybki, ale, ale nawet jemu tutaj naprawdę niczego w tej materii nie brakuje.
Niesamowicie nam się poskładała ta obrona. W końcu Xavi ma to, na co liczył od początku sezonu. Azji Rafal pisze, warto zwrócić uwagę na to, że nie rozmawiamy o sędziowaniu, taka miła odmiana. Coś w tym jest, natomiast ja się zastanawiam, czy w tych y, sytuacjach, kiedy faulowany był Busquets na samym początku i Araujo, to cały czas mówimy te dwa wejścia, czy tam nie powinno być żółtych kartek? To wydaje mi się, że mimo wszystko Rakitic na pewno powinien.
To ty mi musisz, to, to, to ty musisz powiedzieć, bo, bo, bo ode mnie to było stosunkowo, stosunkowo daleko. Ja przyznam szczerze, że na początku nawet nie wiedziałem, że to Busquets został został sfaulowany gdzieś tam kolega, który, który śledził mecz jednocześnie słuchając po prostu komentarza, właśnie powiedział, że to, że to jakiś uraz Busquetsa.
Błażej Gwozdowski pisze, a czerwo dla Rakiticia. No właśnie o to chodzi, że w tej sytuacji żółta to tak naprawdę minimum, można się zastanawiać nad czerwoną, jak zwykle w hiszpańskiej dyskutować, czy żółta, czy czerwona, czy pomarańczowa. Natomiast brak kartki moim zdaniem bardzo duży błąd. Co do zasady wydaje mi się, że je dobrze poprowadzone spotkanie, natomiast no, to na pewno kamyczek do ogródka sędziego, że tutaj kartki nie było. Co do innych sytuacji, wydaje mi się, że nie było nic takiego, do czego moglibyśmy się jednoznacznie przyczepić, tak jak w tej sytuacji. Natomiast jeżeli coś mi wyleciało z głowy, to na czacie piszcie śmiało.
Znaczy też taki mało stykowy mecz, prawda? W sensie no, siłą rzeczy jednak, jednak o tych kontrowersjach się bardziej mówi, gdzie ten mecz jest bardziej wyrównany i tak dalej, a tutaj no wiem, że już któryś raz to mówię, ale ja byłem strasznie rozczarowany Sevillą, w sensie naprawdę, naprawdę bardzo, no, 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 na te ostatnie tygodnie, gdzie nie wiem, oglądałem tutaj Getafe, oglądałem Gironę na wyjeździe, no to jest absolutnie najsłabszy zespół, który, który miałem okazję zobaczyć, już nawet nie będę porównywać z Realem Sociedad, żeby nikogo tam nie obrazić w kraju Basków po prostu, bo, bo naprawdę Sevilla wyglądała, wyglądała po prostu bardzo, bardzo źle, zero inicjatywy z przodu, no dostała trzy bramki jako pierwsza drużyna od Realu Madryt, od czasów Realu Madryt, jeżeli chodzi o Barcelonę, więc no cóż, słabiutki, słabiutki występ ekipy Sampaolego.
Ale cieszy to, że Barca wygrała więcej niż jednym golem. Cieszy to, że nie straciliśmy bramki. To też jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, to podsumujmy sobie w takim razie to spotkanie w najprostszy możliwy sposób. Najlepsze, najgorsze to wiemy, że jako najlepsze uznaliśmy przełamanie Rafinhi. Myślę, że możemy przy tym zostać.
Ja przepraszam, tutaj coś wyłączyłem niechcący teraz, bo dostałem informację, żeby pokazać siebie na kamerze, to skończyło się tak, że nie ma niczego. O, jest. Przepraszam.
Bardzo ładnie, już wszystko widzimy. E, najlepsze przełamanie Rafinhi. Ja do pewnego momentu zastanawiałem się, czy jako najlepsze nie wpiszemy na koniec spotkania, że po prostu mamy trzy punkty, ale w momencie jak już te trzy punkty były zagwarantowane, to szukałem czegoś wyżej i jednak rzeczywiście przełamanie Rafinhi bardzo, bardzo dobre. E, a co najgorsze?
Tak, ja się... Wiesz co, no wydaje mi się, że ta kontuzja Busquetsa, no w zależności co to będzie, natomiast no wiesz, w momencie, w którym i, i to jest gdzieś moje, moje główne zmartwienie, bo fajnie, że, że wyglądamy dobrze w systemie z czterema, z czterema pomocnikami, natomiast w momencie, w których mamy, w momencie, w którym mamy czterech pomocników do gry, no i piąty jest Frank Kessie, no to jest to troszkę ryzykowne, tak? No wspominaliś, wspominałeś wcześniej o piętnastu dniach, e, tak naprawdę gramy za, za dziesięć dni z Manchesterem United. No i myślę, że to jest potencjalnie niestety ta słabość, tak? I, i tutaj bardzo szkoda, że, że nawet w tym zimowym okienku transferowym nie udało się wzmocnić, mi się wydaje, środka pomocy. Bardzo szkoda, że, że Pablo Torre też nie dostawał tych szans. Teraz nawet nie był na ławce, grał, grał w Barca Athletic. Natomiast no myślę, że, że to jest najgorsze, tak? Że, że ta kontuzja potencjalna Sergio Busquetsa, która nawet jeżeli nie jest groźna, no to go będzie wykluczać z najważniejszego spotkania w najbliższych tygodniach, czyli z meczu z Manchesterem United.
Bardzo szanuję, że powiedziałeś Barca Athletic, a nie Barca B, bo ja się chyba jeszcze nie przestawiłem na mówienie Barca Athletic. E, najlepsze, najgorsze według Błażeja Gwozdowskiego na F C Barca kropka com. Poprosimy o scrolla. Etatowi rezerwowi w głównych rolach. Mm, czy w głównych rolach?
Czyli co, Franck Kessie, Rafinha? Franck Kessie i Rafinha, no tak, no to byśmy się, myślę, zgodzili rzeczywiście. Rafinha to pewnie przestał już być etatowym rezerwowym, a stał się etatowym zawodnikiem pierwszego składu po kontuzji Dembele, ale rzeczywiście no jeszcze myślę, że tydzień czy dwa tygodnie temu byśmy się nie spodziewali, że on taki mecz będzie w stanie w ogóle zagrać.
No właśnie, bo ja to zrozumiałem pod kątem, że w tym spotkaniu rezerwowi odegrali główne role i gryzło mi się z tym, że Rafinha wybiegł przecież w wyjściowej jedenastce, ale jeżeli rozumieć to w szerszym kontekście, to, to tak. Wybieramy najgorsze.
Tutaj mam wycieczkę, przepraszam, mam, mam wycieczkę właśnie z Making of, z anegdotek mam wycieczkę Hindusów przed sobą, no i ja trzymam tak ten telefon i oni nie wiedzą, że ja mam kamerę na siebie nastawioną, a nie na nich i każdy, który przychodzi, maka, robi głupie miny do kamery, tak więc żałujcie, że kazaliście mi przełączyć tę kamerę, bo widoki byłyby ciekawsze na pewno.
Yy, Busquets, myślę... No cóż, b-, nabieramy doświadczenia. W kolejnym odcinku będziesz pokazywał Hindusów.
<laughs>
E, naj-, najgorsze kontuzja Busquetsa, to myślę się zgodzimy. I na koniec M V P tego spotkania. Zostajemy przy Rafini, czy jednak ktoś inny?
Myślę, że Rafinha na zachętę. Rafinha na zachętę. Nie wiem, kiedy będzie następna okazja, żebyśmy mogli go wybrać.
Dobrze, też tak myślę.
Oby szybko.
Zastanawiałem się, czy nie Araujo, ale, e, rzeczywiście.
A, no i jeszcze chciałem powiedzieć o najważniejszym. Ja dzisiaj w końcu w barwach też na meczu, no i przede wszystkim w koszulce Gaviego z szóstką. E, więc udało się strzelić w premierowym występie na Camp Nou z szóstką, udało się ustrzelić bramkę.
Piękna sprawa.
Ja trochę miałem parcie na szkło, myślałem, że może się załapie dzięki pokazywaniu koszulki do kamery, ale niestety, jak rozumiem, się nie udało. Ale, ale tak, bardzo fajnie po raz kolejny, więc, więc fajnie, fajnie, że chłopak nam dalej rośnie, daje liczby.
Wielki talent. A powiedz, jak z dostępnością koszulek w ogóle, tak na koniec już dosłownie.
Coraz lepiej, coraz lepiej, szczerze mówiąc.
<laughs> wracamy gdzieś tam do normalności. No u mnie nie było problemu z tym, żeby, żeby tę koszulkę kupić, a wcale nie byłem tutaj w sklepie na Camp Nou, tylko w którymś z, e, z pobocznych. Mało tego, dzisiaj e, w ramach jeszcze właśnie anegdotek mogę powiedzieć, że e, stestowałem, w sensie nie zdążyłem niczego zjeść przed meczem, podobnie jak koledzy, z którymi ten mecz oglądałem. No i okazało się, że istnieje nawet usługa i nie tylko dla Socios, dla wszystkich. Trzeba ściągnąć sobie wprawdzie aplikację dla Socios, e, czyli F C Barcelona, czy tam F C Barce-, Barcelona Members, e, czy Socios, i jest usługa Click and Collect. I można sobie wybrać dosłownie punkt na stadionie, w którym będziesz odbierać sobie jedzenie na przykład w przerwie.
Co ty mówisz?
Rzeczywiście możesz sobie je zamówić. E, natomiast oczywiście odnośnie do dostępności, bo dlatego mi się z tym kojarzyło, e, zamówiliśmy sobie, że tak powiem, bułki z katalońskimi kiełbaskami, czyli z butifarrami, po czym gdy udałem się na miejsce, to pani powiedziała, że no, ma to zamówienie, ale musiała wydać ludziom wcześniej, więc ona tego nie ma i czy nie chciałbym zamiast tego czterech, czterech hot dogów przyjąć.
Aha.
Dostaliśmy po negocjacjach jeszcze popcorn za darmo, tak więc pełny, pełny festyn. Tak więc jak widać, problemy z dostępnością są na każdym kroku, nie tylko jeżeli chodzi o, o koszulki.
Brzmi to bardzo hiszpańsko.
Koszulki się rozwiązały, to teraz nie ma, nie ma kiełbasek na Camp Nou. O.
Słuchaj, no nie możesz mieć wszystkiego. Albo koszulki, albo jedzenie.
Dokładnie.
Dobra, to słuchajcie, będziemy się powoli żegnać, chyba że wpadną nam jeszcze na szybko jakieś pytania. Um, ale widzę, że nic się nie pojawia. Dobra, kończymy w takim razie. F C Barca on Tour, tak jest.
Piękny dzień dzisiaj, słuchajcie. Piękny dzień, jak widzicie, to jest pierwszy, pierwszy dzień, w którym nie narzekam na zimno, bo dzisiaj było w Barcelonie pięknie, piękny wynik po, po, wynik po południu, piękny wynik wieczorem, tak więc ogólnie piękny dzień i oby tak jak najczęściej.
I obyś powiedział to samo w piątym odcinku po meczu z Villarrealem.
Oby, oby.
Dobra, Michał, dzięki bardzo za łączenie. I co, słyszymy się w kolejnym odcinku.
Dzięki.
Do usłyszenia.